Uruchom system T-FLEX CAD, następnie przejdź na zakładkę Biblioteka, wybierz opcję Otwórz konfigurację i wskaż plik konfiguracyjny, który posiada rozszerzenie TWS. Katalog z prototypem balustrady powinien pojawić się w bibliotece. W katalogu balkony znajduje się parametryczny plik balkonu tarasu, który możemy wykorzystać jako makietę do wstawienia balustrady. Główne ustawienia balkonu znajdują się w oknie dialogowym parametrów, które możemy wywołać przez polecenie parametry, ustaw zmienne zewnętrzne modelu. Innym szybkim sposobem wywołania okienka parametrów jest użycie skrótu klawiszowego M z klawiatury. Praca z modelem balkonu zostanie szczegółowo omówiona w jednej z kolejnych lekcji. W katalogu balustrada znajdują się główne pliki parametryczne balustrad. Każdy z tych plików oferuje odmienny sposób wstawiania. Niezależnie od sposobu wstawiania, każda z wersji balustrad ma takie same okno dialogowe parametrów i podobne możliwości. Pierwszy plik balustrady wraz z parametrami dostępnymi w oknie dialogowym pozwala na wstawienie balustrady do dowolnej realizacji, np. na schodach lub też płycie balkonowej, z możliwością kontroli położenia każdego słupka z osobna, co pozwala na wstawienie balustrady o równym lub też nieregularnym rozkładzie. Plik balustrady z dopiskiem 3D 2P daje możliwość szybkiego wstawienia balustrady do dowolnej realizacji za pomocą wskazania dwóch punktów ustawczych. Punkty te powinny znajdować się w osi pierwszego i ostatniego słupka. Z tego modelu możemy skorzystać wtedy, kiedy zależy nam na szybkim wstawieniu balustrady o równym rozstawie pomiędzy słupkami. Ostatni, trzeci plik balustrady z dopiskiem 3D 4P daje możliwość wstawienia balustrady na schodach, gdzie konieczne jest wskazanie czterech punktów zaczepienia. Dwa pierwsze punkty powinniśmy ustawić na szpicach kolejno pierwszego i ostatniego stopnia. Dwa kolejne punkty są osią położenia pierwszego i ostatniego słupka.
W katalogu balustrady własne można zapisać szereg dowolnych wersji balustrad ze wstępnie ustawionymi parametrami. Czyli możemy na przykład skorzystać z wersji 3D 2P, w której podamy odpowiednie parametry, czyli wybieramy w pierwszej kolejności rodzaj wypełnienia, na przykład szyba z profilami. Dobieramy odpowiednie parametry jak ilość uchwytów, grubość szkła, ewentualny promień zaokrąglenia, typ szkła, szkło transparentne, mleczne lub też ciemne oraz dobieramy kolejno profile. Profil pochwytu. Do wyboru mamy profil prostokątny, kwadratowy, płaskownik lub też rura. Profil nakładki na słupku, rodzaj słupka i jego wielkość, czyli na przykład słupek typu rura o wielkości 42,4 i grubości ścianki 2,6. Następnie dobieramy sposób montażu. Po kliknięciu na przycisk marki i rozety pojawią się dodatkowe ustawienia, w którym możemy dobrać odpowiedni rodzaj marki, odpowiedni rodzaj rozety, ewentualnie usunąć te elementy z modelu, podać inne dane, jak grubość marki, czy też na przykład średnica otworu. Możemy również wyłączyć opcję autowymiary marki, wtedy jest możliwość podania średnicy marki, jak i na przykład odsunięcia otworu od jej krawędzi. W przypadku zmiany słupka, na przykład na słupek prostokątny, w tym miejscu pojawią się opcje do konfiguracji marki, również w układzie prostokątnym. Możemy również zmienić rodzaj mocowania balustrady na mocowanie od czoła, gdzie wybierzemy odpowiedni typ kotwienia oraz dobierzemy stosowne parametry. W oknie dialogowym znajduje się szereg różnych parametrów, których dodatkowe opcje lub też wyjaśnienie znajduje się pod przyciskiem znaku zapytania, tak jak na przykład w tym przypadku, gdzie możemy automatycznie dociągnąć i dociąć słupek do pochwytu. Użytkownik może w dowolnym momencie wejść w pomoc lub też dodatkowe ustawienia danej sekcji, po to, żeby dowiedzieć się dokładnie, na czym polega dane ustawienie.
Po ustawieniu wszystkich potrzebnych parametrów możemy przeliczyć balustradę. Następnie wybieramy OK, aby system zapamiętał parametry. W dowolnym momencie możemy wejść ponownie w okienko parametrów, aby zmienić pewne ustawienia. Tak ustawiony plik balustrady możemy zapisać jako do katalogu balustrady własne. Dzięki tej możliwości możemy przygotować wiele różnych plików balustrad do szybkiego wstawiania, które będą posiadały już wstępnie zdefiniowane ustawienia. W katalogu dane, który możemy otworzyć w osobnym oknie, znajduje się plik bazy danych z wielkością wszystkich używanych przez system profili. W przypadku, kiedy użytkownik chciałby dodać swoją własną wielkość profilu, musi wstawić nowy wiersz, podać wielkość tego profilu, następnie w poszczególnych kolumnach wysokości, szerokości i grubości przepisać jego parametry. W kolejnej kolumnie musimy podać wartość promienia zewnętrznego zaokrąglenia tego profilu. Kolumna lista odpowiada za widzialność danego typu profilu na liście parametrów w oknie dialogowym. W momencie, kiedy byśmy chcieli widzieć na liście profil 45 na 25 razy 2, w tym miejscu należy wpisać wartość 1. Jeśli nie używamy któregoś z profili na liście, wystarczyłoby wpisać w tym miejscu wartość 0. Na przykład nie używamy profilu 50 na 30 razy 4.
Ostatnia kolumna odpowiada za wycenę metra bieżącego profilu w spisie materiałowym. Jeśli komuś zależy na tym, aby w tym miejscu wyświetlała się właściwa cena, należy podać tutaj odpowiednią wartość w przeliczeniu na metr bieżący lub też podając wartość przeliczoną z kilograma stali na metr bieżący. Po dodaniu zmian w bazie danych należy ją zapisać. Wtedy system zapyta, czy zaktualizować złożenie, ponieważ wykrył, że plik danych się zmienił. Wybieramy opcję tak. Od tej pory w każdym pliku balustrady, niezależnie od sposobu wstawiania, pojawia się możliwość wyboru profilu prostokątnego o podanej wielkości. W tym miejscu nie ma również profilu, który został wyłączony z pokazywania. W katalogu elementy balustrady znajdują się m.in. pliki używane przez wszystkie prototypy balustrad oraz inne elementy, które możemy użyć do tego, aby rozbudować naszą konstrukcję. Kolejnym z ciekawszych plików dostępnych w bibliotece jest parametryczny model schodów. W tym modelu, podobnie jak w pliku balkonu, możemy podać odpowiednie dane z pomiaru po to, aby wygenerować jeden lub też dwa biegi schodowe.
Funkcjonalność tego modelu zostanie omówiona w jednym z kolejnych materiałów. W katalogu przykłady znajduje się szereg różnych już zabudowanych konstrukcji, które możemy otworzyć na potrzeby analizy lub też wprowadzenia zmian parametrów. Znajdują się tu również przykładowe wystawki o różnych konfiguracjach z danego typu wypełnienia.